Były ogromne emocje, jest radość ze zwycięstwa. Biało-czerwoni mistrzowie świętują. Michał Adamski, dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń.
Polska najlepszą drużyną w Europie.
To jest naprawdę wyjątkowa dla nas chwila, bo wiadomo, lekkoatletyka jest sportem indywidualnym, jednak raz w roku są takie zawody jak tutaj właśnie, gdzie jesteśmy teamem.
Nam się aż łza w oku kręciła, że nie z tego, że my wygraliśmy, tylko z tego, że ludzie przyszli do nas i cieszyli się wspólnie z nami.
Dziękujemy, dziękujemy, po trzykroć dziękujemy.
Do drużynowych Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce wrócimy nieco później, a od czego zaczynamy? Kolejny odcinek S5 pod znakiem zapytania.
Współpracujemy z wykonawcą tak, aby mógł on zrealizować swoje zadanie, nawet jeżeli ono będzie zrealizowane w nieco dłuższym terminie.
Firma budująca drogę koło Szubina ma kłopoty. Tragiczna seria wypadków.
20-letni mieszkaniec Inowrocławia zjechał na pobocze, a następnie uderzył w przydrożne drzewo.
Policjanci apelują o ostrożność.
Kierowcy przede wszystkim nie stosują się do ograniczeń prędkości, nie jadą z prędkością taką, jak zezwalają to przepisy.
Nowoczesne karetki dla Włocławka
Są to najnowocześniejsze samochody, jakie mogliśmy kupić, a przede wszystkim najnowocześniejsze wyposażenie.
i innych miejscowości.
Jeszcze w 2019 roku do naszego regionu trafi 7 nowych ambulansów ratowniczych.
Kolejne opóźnienie na budowie drogi ekspresowej S5. Po wypowiedzeniu umowy włoskiej firmie Impresa Pizzarotti budującej 3 z 7 odcinków ekspresówki, znaczne opóźnienia pojawiły się także na dwóch innych fragmentach trasy. Powodem są problemy finansowe konsorcjum firm Trakcja i Intercor. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie zamierza jednak na razie wypowiadać firmom umowy.
Zamiast ekspresowej drogi – łąka. Budowa S5 na odcinku pomiędzy Świeciem a Bydgoszczą stoi w miejscu od kilku miesięcy. W czerwcu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wypowiedziała umowę firmie Impresa Pizzarotti, budującej drogę na pierwszym, drugim i piątym odcinku. Powodem było zbyt małe zaawansowanie prac na wszystkich trzech odcinkach.
Kontrowersje budzi nie tylko czas, ale i sposób realizacji inwestycji. Według początkowych założeń oświetlenie na pierwszym odcinku miało nie być energooszczędne. LEDowe oświetlenie chciały natomiast władze Świecia. W piśmie do drogowców burmistrz wyraził gotowość sfinansowania nowych energooszczędnych lamp. W starania o ekologiczne oświetlenie włączył się poseł Paweł Olszewski.
Dla mnie niepojętym jest, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, jak i ministerstwo w żaden sposób nie chcą ustosunkować się do racjonalizatorskiego dobrego wniosku władz Świecia, żeby dokonać zmian w oświetleniu. To chodzi o 84 sztuki nowego oświetlenia.
Jak zapewnia rzecznik drogowców, w nowym postępowaniu przetargowym uwzględniono energooszczędne oświetlenie. Przetarg na wyłonienie nowego wykonawcy prac na pierwszym, drugim i piątym odcinku S5 ma zostać ogłoszony do końca sierpnia.
Odpowiedź do samorządu była już przygotowana w zeszłym tygodniu. Sama decyzja o oświetleniu była podjęta dużo wcześniej. Jest ona naturalnym porządkiem rzeczy, że oświetlenie LEDowe, bardziej energooszczędne, które obecnie jest już tańsze niż w 2014 roku, kiedy było przygotowywane poprzednie postępowanie przetargowe, zostało ujęte w obecnej dokumentacji przetargowej.
Zaawansowanie prac na odcinkach S5 budowanych dotąd przez włoską firmę waha się od 20 do 40%. Lepiej sytuacja wyglądała dotąd na trzecim odcinku Aleksandrowo-Tryszczyn, a także na szóstym odcinku Szubin-Jaroszewo, realizowanym przez konsorcjum firm Trakcja i Intercor. Tu prace znacznie spowolniły problemy finansowe wykonawcy. Kłopoty na odcinku Szubin-Jaroszewo pojawiły się jednak już w czerwcu ubiegłego roku. Wówczas chwilowo wstrzymano część prac budowlanych po tym, jak bydgoska firma Gotowski, która budowała tam m.in. wiadukty, odstąpiła od umowy z głównym wykonawcą. Drogowcy na razie nie zrywają umowy z konsorcjum firm Trakcja i Intercor.
Współpracujemy z wykonawcą tak, aby mógł on zrealizować swoje zadanie, nawet jeżeli ono będzie zrealizowane w nieco dłuższym terminie, to ważne jest, aby mógł je zrealizować tak szybko, jak to możliwe i będzie to naszym zdaniem na obecnym etapie najlepsze z rozwiązań.
Całą S5 kierowcy mają pojechać w 2021 roku. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
To był najtragiczniejszy weekend na drogach regionu od początku lata. Zginęło 7 osób, a 27 zostało rannych. W jednym tylko wypadku w Miradzu w powiecie mogileńskim zginęło 4 młodych ludzi. Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają, jak do niego doszło. Ustalenia zapewne potwierdzą to, co na polskich drogach jest codziennością, czyli nadmierną prędkość i brawurę.
Mieli od 17 do 25 lat. Wszyscy zginęli. Kierowca i troje pasażerów. Do wypadku doszło w niedzielę nad ranem w Miradzu na drodze powiatowej między Strzelnem a Wójcinem. Samochodem Audi A3 kierował 20-latek.
20-letni mieszkaniec Inowrocławia zjechał na pobocze, a następnie uderzył w przydrożne drzewo.
Siła uderzenia była tak duża, że złamała drzewo, a jego korona spadła na samochód. Ciała były uwięzione w samochodzie do czasu przyjazdu straży pożarnej. Młodzi ludzie wracali z Przyjezierza, jechali w kierunku Inowrocławia. Wszyscy byli mieszkańcami powiatu inowrocławskiego. Policja pod nadzorem prokuratury ustala okoliczności wypadku. Sekcja zwłok odpowie na pytanie, czy kierowca auta był trzeźwy. Biegli ustalą też prędkość auta w momencie wypadku. Tylko od piątku na drogach regionu zginęło 7 osób, a 27 zostało rannych.
Kierowcy przede wszystkim nie stosują się do ograniczeń prędkości, nie jadą z prędkością taką, jak zezwalają to przepisy. Poza tym nie ustępują pierwszeństwa przejazdu, nieprawidłowo wyprzedzają.
Musimy po prostu zacząć od siebie. Jeździmy niebezpiecznie w ogóle jako naród, jeździmy na ogonie, wyprzedzamy w miejscach niedozwolonych. Także no, mamy po prostu złe nawyki, które powodują, że ta statystyka jest taka, a nie inna. Jeździmy bardzo niebezpiecznie.
Myślę, że pośpiech, tak, dynamika życia codziennego też jest tutaj kluczowa. Każdy z nas się gdzieś pędzi, spieszy, żeby wszystkie sprawy załatwić w jak najkrótszym czasie.
Jest niesamowita agresja też, nie? My wracaliśmy właśnie z Mielna teraz. Kupę ludzi, bardzo dużo osób, motorem, środkiem. Nie wiem, ile on jechał.
Miniony weekend to seria poważnych wypadków w regionie. W piątek w Chrośnej samochód osobowy uderzył w motocyklistę. 25-letni kierowca motoru zmarł, a sprawca uciekł z miejsca zdarzenia. W wypadku w Kotomierzu 8 osób zostało poszkodowanych, w tym dwoje małych dzieci. Jedna osoba zginęła też w wypadku w Mogilnie, gdzie ciężarówka zderzyła się z autem osobowym. W sobotę w Piastoszynie w powiecie tucholskim jedna osoba zginęła, 6 osób zostało poszkodowanych, w tym dwoje dzieci. Tragiczny bilans tygodnia zamyka wypadek w Miradzu. W całym kraju od początku wakacji zginęło 413 osób. Krystyna Rymaszewska, TVP3 Bydgoszcz.
Tysiące zerwanych dachów, setki tysięcy powalonych drzew, uszkodzone drogi i linie energetyczne. Straty liczone w setkach milionów złotych. Minęły 2 lata od nawałnicy, która wyrządziła ogromne straty przede wszystkim w północno-zachodniej części regionu. Wojewoda kujawsko-pomorski podsumował pomoc dla poszkodowanych.
Te 2 lata to okres bardzo ciężkiej pracy naszej, samorządowców, mieszkańców, którzy odbudowywali swoje domy, odbudowywali swoje budynki gospodarcze. Przypominam tylko, że blisko 5300 rodzin ucierpiało. Przeszło 10 tysięcy budynków było poszkodowanych i tutaj to wsparcie, które płynęło od rządu, było wsparciem wyjątkowym w naszym województwie, niespotykanym, bo i tragedia taka jak ta nie miała jeszcze do tej pory miejsca, więc no 300 milionów złotych, które zostało skierowane w tej chwili na tereny ponawałnicowe dla poszkodowanych właścicieli budynków mieszkalnych, budynków gospodarczych. Też rolnicy otrzymali 90 milionów złotych i to przede wszystkim wsparcie dla samorządów, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Udało się wybudować naprawdę wiele dróg, przeszło 130 kilometrów do tej pory zostało wybudowanych za blisko 10 milionów złotych. To wsparcie cały czas płynie do samorządów i jeszcze będzie płynęło w 2020 roku. Nie da się tego wszystkiego odbudować w jednym czasie.
Kolejne informacje. W samo południe ogłoszono wyniki drugiej tury naboru do szkół średnich. Największą popularnością w regionie cieszyły się licea ogólnokształcące. Renesans przeżywają też zawodówki. W Bydgoszczy we wszystkich typach szkół wciąż jest ponad 600 wolnych miejsc. Do środy uczniowie muszą w wybranej szkole potwierdzić wolę nauki i przynieść oryginały dokumentów.
To już drugi etap długiej rekrutacji do szkół średnich i branżowych. Szkoły w południe wywiesiły listy przyjętych uczniów. W zespole szkół ekonomicznych w Bydgoszczy wciąż są wolne miejsca dla absolwentów gimnazjów 9 w klasach ekonomiczno-przyrodniczych i ekonomiczno-prawnych oraz 15 miejsc dla uczniów po podstawówce. Największym powodzeniem w tej szkole cieszył się kierunek technik rachunkowości. W technikach to nowość.
Decyzją ministerstwa będzie można realizować to na poziomie technikalnym, a nie szkół policealnych. To jest taki troszeczkę trudniejszy kierunek, ale dający im duże możliwości odnalezienia się na rynku pracy.
Młodzież chętnie wybiera na dalszą naukę placówki w większych miastach. Przykładem jest Bydgoszcz. W drugim naborze zakwalifikowało się 758 osób. Wolnych miejsc jest wciąż ponad 600.
Widać taką tendencję wzrostową, jeśli chodzi o mieszkańców spoza Bydgoszczy. Ponad 40% kandydatów ubiegających się o miejsca nauki w Bydgoszczy właśnie to są mieszkańcy innych miast i innych gmin.
W tym roku uczniowie chętniej wybierają licea ogólnokształcące niż technika, czyli te, w których okres kształcenia jest krótszy. Po reformie technika znowu będą pięcioletnie, a nauka w liceach czteroletnia. Częściej niż w poprzednich latach wybierane są szkoły zawodowe. Branżowe szkoły pierwszego i drugiego stopnia w praktyczny sposób przygotowują do zawodu.
Uczeń w branżowej szkole pierwszego stopnia spotyka się już z pracodawcą i pracuje i uczy się w rzeczywistych warunkach pracy. Pracodawcy myślę, że też coraz chętniej współpracują ze szkołami i wchodzą jak gdyby w te struktury szkół. Między innymi przeprowadzając wspólnie ze szkołami egzaminy przygotowujące do kwalifikacji zawodowych, a także organizując na przykład pracownie chociażby zawodowe.
W całym regionie po drugim etapie naboru w szkołach pozostaje jeszcze ponad 3000 wolnych miejsc. Do środy do godziny 15 uczniowie muszą potwierdzić wolę nauki w wybranej placówce. Dostarczyć muszą oryginały dokumentów, świadectwa ukończenia szkoły i zaświadczenie o wynikach egzaminu gimnazjalnego lub ósmoklasisty. W piątek 16 sierpnia szkoły ogłoszą ostateczną listę przyjętych uczniów.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżenia. Co jeszcze przed nami? Pamięci bohaterów Zadwórza, historyczna nazwa dla nowego ronda. Zbiórki, apele, koncerty, przygotowania do święta Wojska Polskiego.
Będzie więcej pieniędzy dla ochotniczych straży pożarnych. Sejm przyjął uchwałę, która pozwoli na dofinansowanie działalności edukacyjnej OSP w całym kraju. Na ten cel przeznaczono w sumie 82 miliony złotych. Ze strażakami ochotnikami z regionu spotkała się dzisiaj wiceminister edukacji narodowej Iwona Michałek.
Ta nowelizacja ustawy bierze pod uwagę ich inną działalność, a mianowicie działalność kulturalno-oświatową, którą robią bardzo szeroko, sportową, też różne zawody sportowe organizują, różne inne działalności, czyli tą taką informacyjną o strażach pożarnych, którą propagują wśród dzieci i młodzieży. To oni wszystko robią. I uznaliśmy, rząd uznał Zjednoczonej Prawicy, że warto dać środki finansowe tym na tą działalność właśnie.
W przypadku akurat mojej jednostki, o której jestem w stanie coś powiedzieć, pieniądze są bardzo przydatne z tego względu, że posiadamy dość znaczną izbę tradycji, która będzie możliwie reprezentowała historię sprzętu pożarniczego, także dysponujemy szeregiem sikawek, pomp, motopomp, starą drabiną pożarniczą, pamiątek z danego terenu, które możemy zaprezentować młodemu pokoleniu i przedstawić zakres pracy ich dziadów, pradziadów.
Tego typu akcje organizowaliśmy z pieniędzy, które pochodziły z innych źródeł, głównie z budżetu gminy, a te pieniądze, które myślę, że pozyskamy z tego programu, chcemy przeznaczyć na organizowanie pokazów pierwszej pomocy.
Nowe karetki dla Włocławka. Stacja pogotowia ratunkowego przy Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym otrzymała 3 w pełni wyposażone ambulanse. Cały czas trwa także modernizacja szpitala.
Jakie inwestycje pani by chciała zobaczyć w naszym włocławskim szpitalu?
No wie pani, no lepiej, żeby nie zaglądać do tego szpitala, <laughs> być zdrowym i
Zdrowe podejście, a jeżeli o zdrowie chodzi, bezcenna jest każda inwestycja, w tym przypadku w szpital.
Rozwija się bardzo szybko, jest ładnie, remonty są.
w dobrym kierunku. Także ja jestem zadowolona.
Zadowolenie budzi nowy sprzęt, to trzy w pełni wyposażone karetki na ulicach Włocławka.
Posiadają sprzęt niezbędny do ratowania zdrowia i życia. Mamy tutaj najlepszy, wydaje się, defibrylator, który jest na rynku. Mamy również pompy infuzyjne, mamy również respiratory, które będą służyły w codziennej pracy ratowników.
Karetki zakupione przez Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne w sumie kosztowały blisko 2 miliony złotych.
Są to najnowocześniejsze samochody, jakie mogliśmy kupić, a przede wszystkim najnowocześniejsze wyposażenie.
Chcieliśmy, żeby nasze społeczeństwo tutaj, Włocławek, okolice, no mogło korzystać z najlepszego sprzętu medycznego.
Bardzo ważny moment, bo ten tabor rzeczywiście sprawny tabor, nowoczesny jest niezwykle potrzebny.
Nowych karetek w regionie będzie więcej.
W ramach programu wsparcia ze środków ministra zdrowia jeszcze w 2019 roku do naszego regionu trafi 7 nowych ambulansów ratowniczych.
Trafią one do Brześcia Kujawskiego, Izbicy Kujawskiej, Osięcin, Dobrzynia nad Wisłą, Nieszawy, Górzna i Grudziądza. Włocławski szpital przechodzi prawdziwą rewolucję. To już nie tylko zakup nowego sprzętu, ale i remonty poszczególnych budynków. Prowadzone są też prace projektowe przygotowujące budowę nowego gmachu głównego.
Długo trwały uzgodnienia, naprawdę tutaj projektanci wsłuchiwali się w oczekiwania dyrekcji, ordynatorów, personelu, po to, żeby zaprojektować już naprawdę na miarę XXI wieku.
Zmiany także jeżeli chodzi o dyrekcję szpitala. Dotychczasowy dyrektor placówki Marek Bruzdowicz złożył rezygnację. Do czasu wyłonienia w konkursie nowego dyrektora funkcję tę pełni Karolina Welka. Włocławek, Aleksandra Ciekot.
Miał latami molestować i gwałcić dwie dziewczynki ze swojej rodziny. Przed sądem okręgowym w Toruniu rozpoczął się proces 51-letniego Sławomira J. Mężczyźnie grozi do 15 lat więzienia. O tej bulwersującej sprawie Joanna Wojnowolska.
Dla pokrzywdzonych dziewcząt Sławomir J. był osobą bliską i znaczącą w rodzinie. Był ich wujkiem. Jak ustalili śledczy, jedną z małoletnich mężczyzna zaczął krzywdzić latem 2005 roku, kiedy ta miała zaledwie 9 lat. Druga dziewczynka krzywdzona była od 2010 do 2015 roku. Gdy zaczął się jej dramat, miała 10 lat. Prokuratura przygotowała wobec Sławomira J. obszerny akt oskarżenia. Zdaniem śledczych do gwałtów dochodziło latami, bo wujek zastraszał i manipulował nieletnie ofiary. Przez ten czas także mężczyzna wielokrotnie wykorzystywał dziewczynki. Sławomir J. stosował wobec nich przemoc i groźby. Jedną z pokrzywdzonych miał także wykorzystać po uprzednim upojeniu jej alkoholem.
Działając w realizacji z góry powziętego zamiaru w Toruniu przy ulicy Osadniczej, przy ulicy Błękitnej oraz w Stawkach przy ulicy Szkolnej wielokrotnie doprowadził do obcowania płciowego przemocą oraz groźbą bezprawną w ten sposób, że szarpał ją za włosy, za ubrania i ręce oraz grożąc, że powie jej rodzicom o tym, co robili, wzbudził w niej przeżycie emocjonalne.
Sławomir J. nie przyznaje się do wszystkich zarzucanych mu czynów. Przed sądem odpowiada z wolnej stopy, ponieważ nie został tymczasowo aresztowany. Zastosowano wobec niego inne środki zapobiegawcze, takie jak dozór policji, zakaz opuszczania kraju czy zakaz zbliżania się i kontaktowania z pokrzywdzonymi. Z uwagi na dobro ofiar proces przed Toruńskim Sądem Okręgowym toczy się za zamkniętymi drzwiami. Oskarżonemu 51-latkowi grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności. Toruń, Joanna Wojnowolska.
Zmieniamy temat. Rondo u zbiegu ulic Przelot i Gminnej w Toruniu od dzisiaj nosi imię bohaterów Zadwórza. W ten sposób upamiętniono obrońców Lwowa, którzy 17 sierpnia 1920 roku niedaleko wsi Zadwórz stoczyli zwycięską bitwę z bolszewikami. W walce poległo 318 Polaków.
Tutaj w 1920 roku doszła bolszewicka nawała. Tam w Zadwórzu doznali potężnej obrony polskich obrońców w okolicy Lwowa i samego Lwowa. Dzięki temu musieli zmienić swoje plany, stąd musieli się wycofać i myślę, że to także symboliczne przesłanie.
Wszyscy jako Polacy, też mieszkańcy naszego województwa kujawsko-pomorskiego Torunia, po prostu zawdzięczamy wolność naszej ojczyźnie i nie byłoby cudu nad Wisłą, gdyby nie Zadwórzacy. Musimy o tym pamiętać, że to bohaterstwo tak naprawdę osłoniło Polskę i Europę przed nawałnicą.
Tych 330, mówimy Spartan, bo tak jak pod Termopilami prawie wszyscy polegli, zresztą zostali strasznie sprofanowani, obcięto ręce, nogi, głowy, byli porozpruwani. Nie można było zdecydowanej większości z nich w żaden sposób zidentyfikować. To jest pewnego rodzaju symbol, ale ci młodzi chłopacy, którzy walczyli, zginęli pod Zadwórzem, uratowali również Toruń. I dlatego jest tak ważne, żebyśmy ich upamiętniali i tu w Toruniu, i w całej Polsce.
Pamiętajmy, że Toruń jest zobligowany jako miasto, które ma obowiązek kultywować tradycje kresowe do tego, aby te sprawy, które kiedyś wiązały się z Wilnem czy z Lwowem, znajdywały swoje miejsce właśnie w Toruniu. Bo polska historia jest bogata i obejmuje także te ziemie, które dzisiaj do Polski nie należą.
Uroczysty apel dla upamiętnienia 99. rocznicy Bitwy Warszawskiej. W ten sposób przypadające 15 sierpnia święto Wojska Polskiego uczczono w Inspektoracie Wsparcia Sił Zbrojnych w Bydgoszczy. Była to okazja do wręczenia odznaczeń za wzorową służbę.
Zostali wyróżnieni żołnierze za swoją ciężką pracę przez cały rok. Było ich około 404. Zostali wyróżnieni medalami resortowymi i odznaczeniami honorowymi.
Apelowi w Inspektoracie Wsparcia Sił Zbrojnych towarzyszył koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu Orkiestry Wojskowej z Torunia. W tym roku główne obchody Święta Wojska Polskiego odbędą się w Katowicach. W 15 innych miastach Polski zostaną zorganizowane pikniki wojskowe. W regionie będzie to Włocławek. Na placu przy Hali Mistrzów będzie można z bliska zobaczyć pojazdy wojskowe, poznać wyposażenie różnych formacji i spróbować wojskowej grochówki. Święto Wojska Polskiego jest obchodzone 15 sierpnia na pamiątkę Bitwy Warszawskiej. A teraz czas na informacje sportowe. W serwisie dominuje jeden temat. Artur Onacki, dzień dobry.
Tak jest, jeden temat, mówimy o nim, o Od wczoraj, bo po prostu jest cały czas o czym mówić, polscy lekkoatleci drużynowymi mistrzami Europy. Tytuł wywalczyli w trzydniowych zawodach na stadionie bydgoskiego Zawiszy. Cała reprezentacja spisała się znakomicie. Były zwycięstwa w poszczególnych konkurencjach, były też niższe miejsca, ale każdy punkt zdobyty przez biało-czerwonych był na wagę tego złota. Sukces także dzięki kibicom, którzy licznie przybyli na stadion, zostali do samego końca i to właśnie im dziś zawodnicy dziękowali.
Wszyscy zostali, świętowali z nami i nam się aż łza w oku kręciła, że nie z tego, że my wygraliśmy, tylko z tego, że ludzie przyszli do nas i cieszyli się wspólnie z nami tak bardzo i tak im niektórzy, jak potem piątki przybaliśmy, mówili nam, że jechali ileś kilometrów, żeby nas zobaczyć i że nam dziękują, a to tak naprawdę my też możemy im podziękować, że oni dla nas przyjechali.
To jest naprawdę wyjątkowa dla nas chwila, bo wiadomo, lekkoatletyka jest sportem indywidualnym, jednak raz w roku są takie zawody jak tutaj właśnie, gdzie jesteśmy teamem, także nowe na pewno doświadczenie dla mnie też i dla wszystkich naszych reprezentantów i szczególna chwila, no bo takiego trofeum jeszcze nie ma w Polskim Związku Lekkiej Atletyki. Od paru lat polska reprezentacja jest naprawdę straszną potęgą i to nie tylko w Europie, ale na świecie. Udowodniliśmy to po raz kolejny, to nie jest nasz pierwszy raz, to nie jest przypadek. W tym momencie, kiedy wygraliśmy z tak wielką przewagą, pokazaliśmy, że zdominowaliśmy rywalizację w Europie.
A to wszystko w stulecie lekkoatletyki w Polsce. A warto pamiętać, że na przełomie września i października Mistrzostwa Świata w Katarze. Daleko, ale też szanse na medal. Ten temat wróci jeszcze w serwisie sportowym po wieczornym wydaniu Zbliżenia. Zapraszam.
Poniedziałek jeszcze gorący, ale od wtorku czekają nas zmiany w pogodzie. Te informacje przekaże Państwu Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Za nami bardzo gorący i duszny poniedziałek, ale przed nami kilka chłodniejszych dni. Od jutra na termometrach maksymalnie 23-24 stopnie. Dziś w nocy możemy spodziewać się również przelotnych opadów deszczu, które towarzyszyć nam będą także jutro. Mimo iż sierpień kojarzy nam się z beztroską, z wakacjami i piękną słoneczną pogodą, to jest to dobry czas o tym, aby pomyśleć o tulipanach, które zaczniemy sadzić z końcem sierpnia i początkiem września, bo to właśnie w sierpniu ogrodnicy oferują nam te najpiękniejsze odmiany. Ale zanim pomyślimy o sadzonkach, przed nami jeszcze druga połowa sierpnia. Miejmy nadzieję, że równie piękna, słoneczna i ciepła. A o szczegółach prognozy pogody opowiem już za chwilę. Zapraszam.
To była Dagmara Moranowska. Ja przypomnę Państwu nasze tematy dnia. Kolejny odcinek S5 pod znakiem zapytania.
Współpracujemy z wykonawcą tak, aby mógł on zrealizować swoje zadanie, nawet jeżeli ono będzie zrealizowane w nieco dłuższym terminie.
Firma budująca drogę koło Szubina ma kłopoty.
Tragiczna seria wypadków.
20-letni mieszkaniec Inowrocławia zjechał na pobocze, a następnie uderzył w przydrożne drzewo.
Policjanci apelują o ostrożność.
Kierowcy przede wszystkim nie stosują się do ograniczeń prędkości, nie jadą z prędkością taką, jak zezwalają to przepisy.
Nowoczesne karetki dla Włocławka
Są to najnowocześniejsze samochody, jakie mogliśmy kupić, a przede wszystkim najnowocześniejsze wyposażenie.
i innych miejscowości.
Jeszcze w 2019 roku do naszego regionu trafi 7 nowych ambulansów ratowniczych.
Teraz to już wszystkie informacje. Ja oczywiście zapraszam Państwa na nasz wieczorny serwis o godzinie 21 i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.